Drogie siostry polonistki, drodzy bracia poloniści, zapraszam Was serdecznie do współpracy, do wspólnego działania w sieci współpla- współpracy i samokształcenia Innowacyjny Nauczyciel Języka Polskiego. To będą spotkania, podczas których będziemy mogli podzielić się swoją wiedzą, umiejętnościami, poszukać nowych rozwiązań, co w tym roku będzie niewątpliwie dużo się działo. Jak zwykle nie ominie nas A I, jak pracować z uczniami zdolnymi, przygotowując ich do konkursów przedmiotowych, jak wprowadzać innowacyjne metody pracy na języku polskim. Nie spóźnijcie się, zapiszcie się do sieci Innowacyjny Nauczyciel Języka Polskiego. Zapraszam. Karolina Szostak-Lubomska.